Witam, nazywam się Marek. Dziś opowiem Ci, jak skonfigurować przesyłanie leadów z konta reklamowego na Facebooku do systemu Salesforce C R M w postaci leadów. Jest to konieczne, aby przenosić nowe leady z Facebooka do innych systemów. Na przykład możesz tworzyć nowe leady w systemie Salesforce C R M, wygodnie przechowywać, przetwarzać i wchodzić z nimi w interakcję w każdy możliwy sposób w przyszłości. Przejdźmy teraz do konfiguracji. Na tym etapie możesz skorzystać z jednego z gotowych szablonów systemowych, do których można przenieść dane. W tym przypadku wybieramy Salesforce Create Lead. Na tym etapie musisz połączyć swoje konto na Facebooku z systemem SaveMyLeads. Najpierw musisz podać swoją nazwę użytkownika i hasło do Facebooka. Następnie kliknij Edytuj ustawienia. Na tym etapie widzisz wszystkie strony reklamowe, do których masz dostęp. Polecam zaznaczyć je wszystkie naraz, aby móc w przyszłości z nimi pracować. Teraz musisz pozostawić wszystkie pola wyboru włączone. Gdy połączone konto jest wyświetlane na liście, należy je wybrać. Następnie wybierz stronę reklamową, na którą chcemy przenosić leady. Wtedy musisz określić formularze, dla których dane będą przesyłane. Jeśli masz określonych wiele formularzy, będziesz musiał utworzyć wiele połączeń dla każdego z nich. Na tym etapie musisz połączyć swój system Salesforce C R M z usługą SaveMyLeads. W tym momencie należy podać nazwę użytkownika i hasło w systemie Salesforce C R M. Następnie należy sprawdzić pocztę, aby otrzymać kod potwierdzający. Na tym etapie musisz zezwolić systemowi Zapisz moje leady na pracę z Twoim kontem. Po wyświetleniu połączonego konta na liście wybierz je. Następnie trzeba przypisać zmienne z Facebooka do pól Salesforce. Aby dodać zmienną, należy kliknąć w pole i wybrać je z rozwijanej listy. Możesz również skorzystać z już wstępnie skonfigurowanego wyboru pól i po prostu kliknąć Kontynuuj.
Na tym etapie widzisz przykład wypełnienia pól danymi z Facebooka. Jeśli wszystko Ci odpowiada, kliknij Wyślij dane testowe do Salesforce C R M. Po udanym zgłoszeniu przejdź do systemu C R M i sprawdź wynik. Jeśli wszystko Ci odpowiada, wróć do systemu SaveMyLeads i dokończ konfigurację. Aby nowe leady były od razu przenoszone do systemu Salesforce, musisz włączyć automatyczną aktualizację, w tym celu kliknij Zakończ konfigurację. Teraz możesz zmienić nazwę połączenia, jeśli to konieczne, odbywa się to w ustawieniach. To wszystko, życzę udanych ustawień integracji i powodzenia.